Dziś przybliżę i wyjaśnię Wam współcześnie istotny dla nas temat. Jest nim pogodzenie się z żywotem młodego jajka, co wielu osobom przychodzi z trudem, gdyż jest to trudna decyzja, od której zależy nasza przyszłość. Obierając dany kierunek w temacie żywotu młodego jajka, pozostaje nam już prawdopodobnie na całe życie stałe i niezmienne zdanie. Możemy się na to godzić lub nie godzić. Trudne jest obranie opcji neutralnej czy kompromisu, jest to wręcz niemożliwe. Ale czym jest ciężkie pogodzenie się z żywotem młodego jajka? Trudno jest jasno ustalić, czym jest samo to zdanie. Może być ona po prostu godzeniem się z rzeczywistością i otaczającym cię społeczeństwem lub naszym spojrzeniem na świat, światopoglądem. Zatem ludzie mogą prezentować w tej kwestii różne stanowisko. Egoista jakby miał powiedzieć, co ceni sobie w życiu najbardziej, powiedziałby siebie, więc najzwyczajniej go to nie obchodzi i gdyby chciał zakończyć żywot owego jajka, spożyłby je. Jeśli masz tragiczne wyniki, to uważasz, że jajko może istnieć, dopóki respektuje N A P. Być może oceniasz młode jajo na podstawie tego, czy jest produktywne i może wytwarzać energię, lub na podstawie jego składu czy kodu państwa członkowskiego Unii Europejskiej, czyli jeśli uważasz, że Unia Europejska powinna zostać zniszczona, to go nie kupisz. Możesz nie pogodzić się z żywotem młodego jajka, uważając, że jest szkodliwe społecznie i może powodować wyzysk. Zakończenie życia jajka jest dość proste, więc lepiej się zastanowić. Są także osoby dążące do regulacji i wprowadzenia rozwiązań takich jak jajka wolne od G M O. Zdania są podzielone i od ciebie zależy decyzja, jaką podejmiesz. Proces myślenia o żywocie młodego jajka zaczynamy w okresie, gdy kształtujemy swoje zdanie i rozpoczynamy otwarty dialog z innymi ludźmi, z czego najlepszym momentem do rozkminy na temat smutnej, szarej rzeczywistości jest niedziela wieczór, godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. Odkrywasz wówczas, że ciężki żywot młodego jajka jest ciężki, bo zostaje ono oddzielone od matki i spożyte, co ma również swoje korzyści takie jak dostarczanie organizmowi wartości odżywczych, jak białko czy witaminy, jednak dla niektórych ludzi są one niesmaczne lub są weganami. Samo zdanie mówiące o tym, że ciężko pogodzić się z żywotem młodego jajka, jest po prostu przenośnią, a metaforyczne jajko może być czymkolwiek. A więc godzenie się na żywot młodego jajka może być po prostu problemem, z jakim zmagasz się ty, ja, ktoś inny lub wszyscy.